Dzisiaj pokażemy Wam, jakie skrzynie biegów stosowane są w driftingu.
I mamy do tego super okazję, bo jesteśmy na zawodach, Mistrzostwach Polski, a tu się dzieje i te skrzynie dostają taki wpierdol. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest doskonały poligon, żeby wam to pokazać na żywo. A co?
Jesteśmy właśnie na Driftingowych Mistrzostwach Polski w Słomczynie, runda pierwsza. I te Driftingowe Mistrzostwa Polski, pomimo że są organizowane już od wielu, wielu lat, w tym roku są w zupełnie nowej formie. One są razem z, ze Speed Games, czyli zawodami dla influencerów. I stąd na tym evencie dzisiaj bardzo dużo się dzieje, co mnie niezmiernie cieszy. I tak jest właśnie dzisiaj. Mamy zawody driftingowe, czyli na torze. Bardzo dużo się dzieje. W parku maszyn również można obejrzeć wszystkie fantastyczne samochody i przyjrzeć się, jak są skonstruowane. Ale również jest pokaz super samochodów, samochody, które rzadko spotka się na ulicy, a tutaj w jednym miejscu można obejrzeć Lamborghini, Ferrari, jakieś super unikalne samochody, stare klasyki, nowe. Bardzo fajnie, fajnie to wygląda. Do tego jest bardzo dużo celebrytów, influencerów, gwiazd. Wiele osób bardzo ciekawych, osób, które znamy, kochamy, osób z telewizji, z internetu i można sobie zrobić z nimi zdjęcie, można porozmawiać i można zobaczyć też, jak rywalizują w różnych e, zawodach e, motoryzacyjnych. Więc rzeczywiście bardzo fajnie się tutaj dużo dzieje, a to wszystko Wam też pokażemy.
W naszych wszystkich samochodach driftingowych mamy tą samą skrzynię biegów, czyli mamy G-Force G S R. To jest czterobiegowa skrzynia kłowa, stosowana również w NASCARze, ale przede wszystkim w driftingu przez wszystkich najlepszych drifterów na świecie. E, jest to rewelacyjna skrzynia, tylko czterobiegowa, kłowa, e, na prostych zębach, biegi wchodzą po prostu, to jest na przykład trzy, cztery, tak działają biegi. Tu nie ma żadnych synchronizatorów, to wszystko trzeszczy, piszczy, uderza. Natomiast jest to bardzo, bardzo mocna skrzynia, niezniszczalna. Zniszczalne jest wszystko, jak widzimy na zawodach, natomiast bardzo długo wytrzymuje. Jest bardzo prosta w konstrukcji, bardzo prosta w serwisowaniu. E, pokażemy, jak wygląda taka wyciągnięta, bo też mam zapasową oczywiście. E, same, same dobre rzeczy, można o niej powiedzieć. Prosta, szybka i wytrzymała. Polecam.
Na tych zawodach jeżdżę Nissanem E czternaście, powinien mieć około siedmiuset koni.
A w takim razie jakiej skrzyni biegów używasz w swoim samochodzie?
trzy zero diesel, manualna skrzynia biegów.
Manualna. I nie masz problemów z jakimiś piszczkami albo coś w tym stylu? Jak ona działa?
No działa tak, że no trzeba się mocno skupić na tej zmianie biegów i poświęcić na nią uwagę, żeby wbić prawidłowy bieg, żeby zbyt szybko nie puścić sprzęgła i synchronizatorów nie zabić tak naprawdę, żeby ten bieg wszedł. Wiadomo, że chciałoby się mieć sekwencyjną skrzynię biegów, ale na razie
Ile kosztuje taka skrzynia?
e, od diesla? Tak. osiemset złotych.
<laughs> Zajebiście. I można fajnie jeździć, nawet zajebiście, bo na dziewięćdziesiąt punktów, jeżeli chodzi o kwalifikacje, nie?
A ile kosztuje twoja skrzynia biegów?
Wiesz, ósem, ósemki tam nie ma, jest szóstka, to już jest dobrze, albo piątka, ale to jest, mówimy o, jeżeli mówimy o złotych, to mówimy jakieś pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Mówimy... No to widzicie.
<laughs> pięćdziesiąt tysięcy versus osiemset.
To widzicie, no jednak kurczę motywuje to do nauki zmiany biegów. Bo, bo możesz kupić koszyk skrzyń, jak idziesz na grzyby, to tak kupić te skrzynie i ze sobą je wozić po prostu, nie?
To jest to dobry argument.
Także, także to mnie motywuje.
To prawda. Mateusz, czym jeździsz na warsztat?
Jeżdżę Nissanem S piętnaście Silvia siedemset pięćdziesiąt koni.
Jaką skrzynię biegów do tego samochodu?
Z oczywiście sekwencyjną, jest to skrzynia Quaife.
A dlaczego akurat ta skrzynia?
Wiesz co, wcześniej jeździłem też w poprzednim aucie sekwencyjną skrzynią Samsona. Troszeczkę ciężko biegi, jest trudniejsza w serwisie. W Quaife o tyle jest plus, że te części są łatwo dostępne i po prostu fajnie chodzi do biegu, także szybsza na pewno, wygodniejsza dla mnie do
Dlaczego akurat taka skrzynia, a nie na przykład co inna skrzynia, albo nie wiem, od diesla już
No oczywiście czas, tak? Czas przy naszych szybkich autach, ten czas Ma bardzo duże znaczenie, bo jeżeli będziemy jechać na mocno klejącej oponie, będziemy chcieli zredukować ten bieg na przejście wyżej, no to musimy auto prostować. Tutaj mamy, mamy tą możliwość, że
Ile kosztuje twoja skrzynia?
Ta skrzynia jest najtańsza.
Około? Ze sprowadzeniem.
No chyba tak, no sześć Dobrze. Poszczególne elementy w aucie. Natomiast
Nie wierzcie mu, on się nie zna.
<laughs> Właśnie to powiedział. <laughs> Pawełku, czym jeździsz, ile masz koni?
W tym roku jeździmy B M W Eurofighter E dziewięćdziesiąt dwa. W tej chwili jest siedemset koni. Jest silnik przygotowany pod kompresor, natomiast kompresora jeszcze nie ma, więc ratujemy się nitro. Myślę, że na następnej rundzie już będzie z kompresorem pełnowartościowy, około tysiąca koni.
Wow! Jaką skrzynię biegów ma w swoim samochodzie?
A sekwencyjna Samsona z sześciobiegowa.
Dlaczego akurat taka skrzynia?
A jak specyfikowaliśmy auto przy zakupie, to był jedyny możliwy wybór. Wszystko w zasadzie pasowało, wszystko gra. Teraz budujemy drugie auto na takiej samej skrzyni. Pewnie jakbyśmy wychodzili z punktu zero, mieli wybór, to byśmy rozważali różne możliwości. Natomiast jak już w tym był Samsonas, to w drugim też robimy ewentualnie można zawsze było te skrzynie wsadzać części i całe elementy, także nic złego się nie dzieje.
Panie Paweł, powiedz wam prawdę, że ta skrzynia sekwencyjna jest po to, że nie pamiętasz ich nie prawo, lewo, tylko przód, tył, prawda?
Ale ty masz też sekwencyjny,
My mamy kłową, mamy GeForce'a, więc mamy
A, a okej.
Panie Pawle, tak to jest. Nie pamiętasz, że tam w prawo, w lewo, pamiętasz przód, tył.
Nie no, tutaj też na początku nie pamiętałem, nawet był do przodu, robiłem i przód do tyłu.
Tak właśnie działają skrzynie sekwencyjne, są zajebiste.
No.
Ale czy masz, a masz jakieś zastrzeżenia do tej skrzyni?
Nie.
Wszystko ci ładnie wchodzi.
Znaczy ciężko mi też yy, porównać, bo nie miałem do czynienia z innymi.
Porównać.
Natomiast tutaj nie mam zastrzeżeń. Był taki moment, że ciężej wchodziły biegi, ale to bardziej była wina sprzęgła niż skrzyni biegów.
Pawełku, powiedz, czym jeździsz, ile masz koni?
Jeżdżę Nissanem dwieście X czternaście i koni ma aktualnie około trzystu.
W jakiej skrzyni biegów używasz?
Używam pięciobiegowej sekwencyjnej skrzyni Sellholm M P G.
A y, skąd akurat wybór taki?
Jest to skrzynia szwedzkiego producenta, to jest manufaktury, bo jest to mała fabryka. A dlaczego taki wybór? Przede wszystkim z racji wytrzymałości, bo jest to jedna z bardziej wytrzymałych skrzyń dostępnych na rynku. Druga sprawa, drugi argument to możliwości serwisowe, ponieważ serwisujemy też te skrzynie, jest do nich praktycznie nieograniczony dostęp do części zapasowych, które można bardzo szybko otrzymać, a jak wiemy, to w przypadku innych producentów bywa to czasami problematyczne.
My mamy, rozmawiamy o Samsonasach, o Quaiffach, o GeForce'ach i generalnie niektórzy wymieniają na przykład Samsonasów na Quaifa, bo uważają, że tam wchodzą źle biegi.
Tak, tak.
Z kolei ktoś powiedział, że sobie postawił przy Samsonasie jednak już biegi dobrze wchodzą i dlatego właśnie się zastanawiamy, która skrzynia Jakie ma plusy i minusy?
Oczywiście zależy to od danej aplikacji, od tego, co kierowca oczekuje. Na pewno różnicami pomiędzy chociażby Quaifem czy, czy Sarholmem, którego ja używam, to jest jakby kultura samej zmiany biegów. Na pewno w Sarholmie odbywa się to bardziej ordynarnie, że tak powiem. Jest ona taka bardziej twarda i, i te biegi wchodzą z, z lekko większym oporem. Quaife działa dość miękko, jak miałbym to tak prosto określić. Jest taki, powiedzmy, przyjemniejszy w całym procesie zmiany tych biegów. Ale jednak myślę, że na, na jakby korzyść Sarholma jednak przemawia jego wytrzymałość i to, że jest no, taką naprawdę ciężką do zepsucia skrzynią z racji konstrukcji i jakby różnych rozwiązań, które są tam zastosowane.
A jaki jest koszt takiej skrzyni?
To zależy od specyfikacji, bo jest do wyboru, mamy dużo różnych możliwości, od począwszy od czterobiegowej skrzyni do pięcio- i sześciobiegowej. Oczywiście mamy pełną dowolność, jeżeli chodzi o dobór przełożeń. I tak samo jeżeli chodzi o skrzynię, to najczęściej my dostarczamy naszym klientom skrzynię gotowe z częściami napędu, czyli z wałem napędowym, z adapterem do Wintersa, no i z wszystkimi rzeczami typu lewarek, wyświetlacz biegów, tensometr i, i wszystkie niezbędne prąd skrzyni biegów i reszta jakby niezbędnych elementów do tego, żeby to założyć. Czyli to jest też pewna przewaga, jeżeli chodzi o tego producenta, bo mamy to wszystko, że tak powiem, w pakiecie. A ceny wahają się w zależności od tego, co sobie życzy. Ale jest to mniej więcej cena rynkowa zbliżona do tego, co, co oferuje się na rynku.
Macie?
E, około trzynaście tysięcy euro?
trzynaście tysięcy.
Mniej więcej, tak. To jest taka cena jakby wyjściowa, jak miałbym cokolwiek powiedzieć, to jest
Tak. No jakie to jest? trzynaście do?
e, między dwanaście i pół a czternaście i pół, tak.
dwanaście i pół tysięcy euro. <laughs> Trasa na Słomczynie jest naprawdę bardzo fajna. Zaraz po inicjacji można wyprostować nogę na gazie i tak zostać aż do mety. Jak sędziowie chcą, żeby zostało to wykonane? Zaraz po inicjacji Ustawiamy auto, wrzucamy to auto w kąt, wyprostowujemy prawą nogę, mamy wewnętrzny grip i zewnętrzną zonę.
Jest to bardzo dobrze ustawione, znaczy zwycięstwo dwadzieścia godzin nie jest to oczywiście najmocniejsze auto, natomiast ja miałem okazję porozmawiać chwilę o tym samochodzie z Pawłem Korsuńskim, więc Paweł Korsuński tutaj wykorzystał, że tak to ujmę, całą swoją wiedzę, żeby ten samochód ustawić jak najbardziej trakcyjnie, więc no Krzysiek jest faktycznie niesamowicie szybki, natomiast przypomnijmy jeszcze o tym, bo to jest bardzo ważne, że w klasie semi-pro zawodnicy jeżdżą na maksymalnej szerokości opony dwieście dwadzieścia pięć milimetrów i mają zakaz używania skrzyni sekwencyjnej.
Cały czas jedziemy na gazie, szykana i wchodzimy później w drugą zonę. Tu jest jedyny mały moment, kiedy możemy troszeczkę wyhamować, czy kątem, czy ręcznym, ale to jest rzeczywiście maluteńki fragment, kiedy możemy, jest, jest zgoda na hamowanie i wtedy wchodzimy znowu na gaz, aż do e, pomiędzy zoną drugą, trzecią, czwartą, cały czas jesteśmy na gazie, do zony piątej, gdzie musimy cały czas być na gazie, dopiero po przekładce możemy troszeczkę zhamować auto, wejść w tą zonę i znowu otworzyć przepustnicę na maksa i na pełnym gazie dojechać do końca.
A tymczasem my e, szykujemy się właśnie, szykujemy się do pierwszego pojedynku w parach. Tam stoją już Dominik Kur B M W trzydzieści sześć i Damian Witek w Nissanie Silvia S czternaście. To oznacza, że już za chwilę swojego konkurenta zaprosimy do Damian Kowarski. Dzisiaj dwa te pojedynki, dokładnie tam z lewej strony mamy, z lewej strony ekranu, z prawej strony ekranu Witek, z prawej Dominik Kur i Dominik Kur pierwszy będzie właśnie uciekał.
Tak należy wykonać ten przejazd, czyli nie tylko należy wykonać, przejechać poprawnie, łapiąc wszystkie zony i wypełniając wszystkie zony, ale przede wszystkim sędziowie też chcą zobaczyć konkretny przejazd, chcą, żeby, żebyśmy jechali taki, chcą zobaczyć commitment, chcą zobaczyć, że czujemy ten samochód, że panujemy nad tym samochodem.
Dominik Kur ze świeżo poskładanym silnikiem, bo przypomnijmy, jeszcze trzema tygodniami w Toruniu wysadził silnik w swoim B M W trzydzieści sześć, wówczas korba poszła bokiem. I co ciekawe, bo o tym też wspominałem wczoraj, wtedy w Toruniu przed trzema tygodniami wygrał zawody, zawody w zapasowym, a raczej pożyczonym aucie, bo chłopaki z Warszawy postanowili mu pomóc, przywieźli mu auto zapasowe, żeby był najlepszy.
Chcą, nie chcą widzieć hamowania prawie w żadnych miejscach. Dwie strefy do hamowania, gdzie możemy trochę zwolnić, ale to jest naprawdę tylko na chwileczkę i od razu otwarta przepustnica i aż do samego końca i za gaz.
Wraca do swojego auto, bo będzie się działo, zaczynają bardzo dobra akcja. Auto jest bardzo blisko, przekładka po bramie Witko, niestety bardzo dobra teraz linia Dominika, który zalicza każdą kolejkę, który przesuwa się Damian, Damian Witek, nieścigany jest teraz kierowca, Niestety
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught.
Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly,
Właśnie jedziemy na kwalifikacje i się niesamowicie jaram. Samochód sprawuje się bardzo dobrze. Podczas wczorajszych treningów w piątek trochę mieliśmy problemy, właściwie problemów, e, dokładnie ich cztery, ale wyeliminowaliśmy, więc mam nadzieję, że limit problemów został wyczerpany. Teraz będzie tylko zapierdalać.
Tak wyszło dobrze, zajebiście, że nic się prawie nie stało, prawie auto spłonęło.
<laughs> A tekst roku wczoraj, wczoraj Chybkiego mówi, ona jest tak nagrzana na tą jazdę, że jej się auto pali, a ona siedzi w środku i czeka, kiedy może kontynuować. <laughs>
Piątka zaliczona w pełni, czwóreczka będzie też złapana, jest dobra prędkość i agresja, teraz ten newralgiczny moment na trasie, ładnie podciąga się reszta, Karolina na piątkę, nie upuściła koła i szósteczka też. I lecimy! dziewięćdziesiąt kilka punktów od Dominikowi Zentu, Rajhan. Ależ teraz była po pierwsze Faworyt nie będzie to przejazd wyzerowany, ale jednak będzie to dopięcie natomiast nie będzie to pogięcie, to myślę, że powinno być
Uhu, bardzo fajna trasa, słuchajcie. Słomczyn dosyć dobrze znam, ponieważ już byłam tu kilka razy, nawet stawałam tutaj na podium w driftingowych Mistrzostwach Polski, więc mam nadzieję, że w, tym, w ten weekend też to powtórzę. Treningi w piątek, super. Testowaliśmy przełożenia, testowaliśmy samochód, testowaliśmy różne rzeczy, żeby było jak najszybciej, jak najfajniej, jak najdynamiczniej, agresywniej. Dzisiaj były kwalifikacje i po tych kwalifikacjach wylądowaliśmy na dwunastym miejscu. Bardzo się cieszę z tej pozycji, pomimo że oczywiście jak zawsze z tych przejazdów kwalifikacyjnych nie byłam super zadowolona. Dlaczego? Dlatego, że e, zawsze jest tak, że na treningach jedzie się grubo, Bo jedzie się z takim luzem i w drifting fun, człowiek się cieszy, a potem podczas tych kwalifikacji chce zrobić jak najlepszy przejazd i się spina. I oczywiście nie ma takiego fajnego przejazdu, ale osiemdziesiąt punktów za przejazd też uważam było nieźle. Drugi aspekt, który mieliśmy, to samochód nam się strasznie grzeje. No i e, problem polegał na tym, że po warm-up zone, kiedy rozgrzewam samochód, później nie wolno nam dotknąć tego auta. Nie można nam go schłodzić, więc jak podjeżdżałam, podjechałam podczas kwalifikacji na start, to miałam prawie sto stopni temperatury wody. Jak przejeżdżałam, miałam prawie sto, sto piętnaście stopni wody i bałam się, żeby nagle nie wszedł mi tryb awaryjny. Stąd końcówka była trochę na takim półgazie, nie chciałam go docisnąć, żeby się nie rozłączył. Pierwsza sekwencja toru naprawdę gruba, potem druga troszeczkę zachowawcza, ale było ładnie, ładna linia była zachowana, poprawnie wykonany przejazd, osiemdziesiąt punktów, myślę, że całkiem nieźle. No i czekam na walkę. Niesamowite emocje, jechałam z Pawłem Kubiakiem, który jeździ Eurofighterem, super profesjonalny, fantastyczny sprzęt i świetny zawodnik. Naprawdę jeździło mi się z nim fantastycznie w treningach, bo mieliśmy kilka przejazdów i wiedziałam, że to będzie fajna walka, ale obydwoje jeździliśmy równo, więc to nie, nie wiadomo było, kto wygra, kto przegra. Natomiast cieszę się, że ja wygrałam! <laughs> Jestem mega szczęśliwa z tego powodu, bo naprawdę to była fajna walka, fajny atak, jechało mi się super, w ogóle ładnie się w niego wkleiłam, no, jestem z siebie zadowolona. Pomimo, że tam był pewien problem na samym końcu, ale cieszę się, że sędziowie stwierdzili, że jednak to, to był błąd wywołany leadem, więc ja jako kopiujący miałam problem i stąd przechodzę dalej.
Wykończy nas to babsko, wykończy nas psychicznie. Trybuny oszalały po prostu, nie? No to
Umiesz. Super! <laughs> Jestem mega szczęśliwa. No, idziemy dalej.
Now, sometimes these thoughts in my head speak so loud. Every little thing that I think about just builds on top of the pain and doubt. Even though I wanna just let it out, I try to act like I don't mind it. Try to keep my mouth so quiet. Sitting there in my silence just seems to amplify it. When I thought that keeping this inside would make it better, I never thought that I would end up ruining it forever. But every time I think I got it together, I end up making more regrets, making more regrets. I don't want you to promise you can change everything and make it better, cause you can bet I'm gonna end up Ruining it forever. And every time you think you got everything put back together.
All I ever felt was this helplessness, imprisoned by a selfish bitch. Chew me up and spit me out. I felt
Dobrze było, ale było, było mocno, nie? Było grubo, co?
No brawo, bo no było grubo po prostu. Dobrze było, nie? Słuchajcie, jechałam właśnie z Zakurilem, mistrz Europy, <laughs> wielokrotny wicemistrz, mistrz i w ogóle naprawdę świetny zawodnik, więc wiedziałam, że po prostu mam pedał w podłogę trzymać i tak jechać. Jestem zadowolona, przegrałam tą walkę, ale uważam, że nie poddała, nie oddałam skóry łatwo <laughs> i jestem zadowolona z siebie, a teraz jedziemy, trenujemy i trzeba kolejne dupy skopać, nie? <laughs>